Witam, dobry wieczór, moi drodzy. Będziemy wjeżdżać na skan, czyli prześwietlanie rentgenem, co wwozimy do Anglii. Widzimy tutaj na przykładzie kolegów, jest taka bramka, która jedzie i prześwietla samochody. Także bardzo fajna sprawa. No i automatycznie musi dojechać do samego tutaj końca. Pewnie czujniki odbiją i pojedzie jeszcze raz z powrotem.